Zombie Apocalypse.
Witajcie! Dziś bez zbędnego przedłużania wbijamy 50 pucharków. Zapraszam do oglądania. I już zaczynamy pierwszą bitwę. Będziemy otwierać wszystko na bieżąco. Znaczy nie będziemy otwierać do 30 pucharków, a jak odblokujemy 30 pucharków, to po prostu jak bijemy 30 pucharków, to odblokujemy resztę i już nie będziemy odbierać, lecz będziemy po prostu zbierać na mega opening, który wydarzy się najprawdopodobniej jutro, ale może dziś, nie wiem. Oczywiście nie będę robił wszystkich questów, jakie będę miał na koncie, bo to mi zajęło chyba wieki. Ale poszły dwa ulty. Nie! Super, ta Nita chyba zginie. Dobra, ta Nita już idzie. Dobra, te... Ach, mi się... O nie, o dobra. Dobra, zebrałem. Myślałem, że się nie zdąży tepnąć i go rozwalam, tego Ajana. I nam przerwie odliczanie. Chyba tu był typ, a nawet go nie było, ale to nic. Ja cię już mamy. A no przecież już mamy pierwszy poziom karnetu. Uhuhu. O, to jest nasz cel na dziś na pewno. A taki nasz cel na serio na dziś to jest chyba jednak to. Jednak chyba nie 50 pucharków, tylko 60 będziemy tak wbijać sobie po kolei. Teraz mówię od razu, że będzie tak jakby mega dużo odcinków z Brawla, bo teraz Brawl jest na pierwszym miejscu, tak jakby z tymi questami, ponieważ to mi się pewnie to zapomnę, o Brawlu wejdę za 2,5 tygodnia, czy tam, nie, za 2,5 tygodnia to już chyba karnetu, będzie nowy karnet, to zajmie za półtorej tygodnia wejdę i tu patrzę, a o, tylko jeden dzień, nie zdążę tego zrobić.
Możliwe, że ja przewiduję tak, albo taki środek, że dziś będzie 200 puszek, a że dziś będzie 200 pucharków, a jakoś, a jutro dobiję 300. Jutro zrobię live'a z questami. I może dopiero za 2 dni robię opening tych skrzynek. Oczywiście ja bym chciał jak najszybciej zrobić ten opening. Żeby wam nie było coś takiego u nas na odcinku, że będą, kurczę, że będą przesyłane filmy, na przykład 10 filmów porządnych z Brawl Stars, bo to się wiadomo, że każdemu by się znudziło. Trzecia ranga. Okej, za chwilkę mamy już starcie. I już widzę, że mamy drugi poziom karnetu, także lecimy z tym karnetem jak nie wiem co. Także przewiduję, że dziś, jeszcze dziś możliwe, że otrzymacie odcinki, w których wbijam 200 albo 300 albo 150 pucharków, nie wiem. Albo 250, chociaż nie, pewnie nie będzie mi się, nie będę chciał zostawić takiej małej cząsteczki już na jutro, będę pewnie chciał jak najszybciej, znaczy nie pewnie, tylko na pewno będę chciał to zrobić jak najszybciej. Tutaj kto ogarniają obaj, tylko ten Carlos chyba tak średnio ogarnia, a wszyscy ogarniają, chyba że albo nawet i ten Carlos ogarnia coś tam. Dobra, to mnie te powinni rozwalić. Pyk, nie spodziewaliście się pewnie tego, że ja taki propsik. Pyk, elo. Pyk, rozwałka zrobiona. Aj, źle ulta użyłem. No i to nawet jak mnie rozwalisz, a mnie nawet nie rozwalisz, to będzie i tak. Oni widać, że ogarniają. Nie, nie żartujecie. Myślałem, że mnie ten El Primo rozwali na ostatnie sekundy meczu. Dobra, jest. Mamy showdowna. Czyli krótko mówiąc, starcie solo i starcie duo. 100 żetonów, patrz. No naprawdę, 100 żetonów to już jest coś. Ja już mam tyle do openingu.
Będę miał 20, 40 gemów. Ja ci to może bym sobie jakiegoś skina kupił. Nie wiem, nie wiem. Wiem, że ma odblokowywuję, da się to nie po kolei, nie. Nita. Elo, wleciała Nita na konto. Brawlbox wleciał na konto i Showdown wleciał na konto. A zagram sobie Nitką i oczywiście zagram w solo i zobaczę punkciki do Nitki. Nie pojawił się ten Itcher za free? Nie. Poproszę punkciki. Zawsze punkciki się do czegoś przydadzą. O matko, 28. Moment, lecz to nic, słuchajcie. Ja będę chciał robić odcinki nawet... Teraz sobie tak stwierdziłem, że po co robić odcinki na pucharki. Po prostu będę co jakiś czas zaglądał na OBS-a i patrzył, ile czasu już trwa odcinek. I będę chciał, aby odcinki trwały od 15 do 20 minut. Pyk. No dawaj, atakuj go, atakuj go. On myślał, że przez wodę chyba przejdzie. Dobra, nie musicie mi pisać tego tekściku, bo ja wiem, co ja mam robić. Ja mam przygotowanego ulcika. Już wiem, że za sekundę trzeba będzie go użyć. Dobra. Okej. 10 cubesów, naprawdę. Szczerze, w Showdownie mam... Kiedyś ja w oblężenie mega dużo grałem, kiedy za solo się zdobywało plus 8 pucharków, a za oblężenie się zdobywało plus 12 i stąd ja mam więcej na moim głównym koncie, mam więcej winków na trójkach niż na solo, ponieważ mi lepiej idzie ogólnie na solo niż na trójkach. A kiedyś, jak jeszcze pamiętam, ja zawsze mam takiego pecha, że tak wam powiem, bo na przykład chciałem, żeby miał, że mam tak jakby skończoną aleję pucharków, dosłownie aleja pucharków się kończyła wcześniej na 14,5 tysiąca. Miałem chyba już 14 tysięcy pucharków i akurat ją przedłużyli. A chciałem tak bardzo mieć całą aleję, no a raczej, no o, szóste miejsce. A raczej się tego nigdy niestety nie doczekam. Bo myślę, że prędzej niż jakby się nawet dało radę wbić te 50 pół, to ją przedłużam znów.
Bo ja 50 tysięcy to będę miał może za 5 lat, jak ta gra jeszcze będzie istniała i będzie mi się chciało w nią grać. Elo Barley. Na pewno mogę powiedzieć ewidentnie, że z trójkami jest ciężej grać. Jeszcze jak nie grasz z przyjacielem na telefonie, to jest masakra. Jak nie gra, nie, bo jeden przeciwnik chce robić jedno, drugi przeciwnik, znaczy ty chcesz robić co innego, on chce robić co innego i jest ciężko. Zebrał mi kilka cubesów, lecz to nic i tak S-win będzie. I mamy Colta? Nie, nie mamy jeszcze Colta, lecz mamy sprawdzanie, ile czasu trwa odcinek. No, także no już wbiliśmy nasz cel dzisiejszy, lecz ja wiem, że jeszcze przynajmniej 3 mecze rozegramy. <laughs> Ten żółciulta. O, nie, myślałem, że ktoś w krzakach jest tu. Lecz tu jest śmieszni gracze, którzy niezbyt ogarniają tą grę i widzę, że Rosa trochę ogarnia tą grę. Chociaż i tak nie miała ze mną szans. Ja cię 128 i kolcik. Kolcik wbity. Już to się otwiera. Czyli, o, mam tyle samo pucharków na Shelly, co na Nicie, lecz ona Kolcie nie wbije tyle samo dziś, nie zdążymy. Wbije, myślę, że max 30. Lecz naprawdę dawno Coltem nie grałem, dlatego nie wiem, jak to wyjdzie.
Nie ma co, albo jest, jednak jest co użyć ulta. Mam nadzieję, że nikt się nie kampi w tych krzakach. Na szczęście chyba nie, chyba nikt. Myślę, że taki ktoś, kto już ogarnia metodę kampienia, by wyszedł od razu z krzaków, gdyby kogoś widział, chyba że się wystraszył moich cubesów. Aha, o nie, jednak użyję ulta. Lecz ten ult jej nic nie da. Już jest pierwszy win. Coltem oczywiście pierwszy win. Już mam do otworzenia Big Boxa, Brawl Boxa, Gemy, Big Boxa, Brawl Boxa, Big Boxa. Szczerze, ja liczę, że dropnie chociaż Epic. Dobra, myślę, że zagramy ostatni meczyk, lecz nie ostatni meczyk na dzisiaj tego to na pewno nie. Dlatego w następnym odcinku zajmiemy się Shelly i Solo Showdown. I myślę, że będę wbijał stopniowo, że teraz wbiję na przykład na Shelly piątą, później na Nicie piątą, na Colcie piątą i tak po kolei, że nie tak teraz na szóstą, na siódmą, tylko na przykład później na 10., 15. Lecz domyślam się, że to się nie uda, no bo słuchajcie, ja mam na koncie Adiamos, to ja mam puszek, znaczy mam puszek, to ja wam mówiłem, że mam prawie 16, 15,5 tysiąca, więcej chyba nawet. Ale mam 39 na 42 bodajże zadymiarzy. Także nie mam wszystkich. Nie kupowałem, nie, kupiłem jednego zadymiarza, był to Spike. Ej, czy my nie graliśmy już z Carlosem? Chyba że ktoś się po prostu tak samo nazwał. Domyślam się, że ktoś się tak samo nazwał i serio? Tu nikogo nie ma? Nie. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że tu ktoś jest.
Teraz, o! Czy typ na serio awczy? Nie, nie awczy. No, także w tym odcinku to już będzie wszystko. Wbiliśmy nie 50, nie 60, nie 70, a 84 pucharki. Ja dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam do innych filmów. Cześć!